Poniedziałek. Na poniedziałek są dwa sposoby. Jeden z nich to są dwa palce, kciuk i wskazujący i uderzamy o siebie. Poniedziałek. Drugi sposób jest bardzo podobny, tylko że bierzemy dwa palce, wskazujący i środkowy, plus jeszcze kciuk. I pukamy o siebie. Poniedziałek. Następny jest wtorek. Robimy literkę W i machamy. Wtorek. Środa. Robimy okejkę na środku kciuka i też machamy. Środa. Czwartek bierzemy trzy palce, kciuk wskazujący i środkowy i też machamy. Czwartek. Piątek. Bierzemy piąstkę pionowo, bierzemy w drugiej ręce mały palec i kciuk i machamy. Piątek. Sobota. Sobota to tak, jakbyśmy coś siebie strzepywali, jakieś okruszki, coś. Sobota. Bardzo proste. I niedziela. Robimy literkę N i też machamy. Niedziela. Czyli poniedziałek lub poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela.